Kukiełki z warzyw. Jesień to czas, gdy na polach i w ogrodach dojrzewają przeróżne warzywa. Najwyższa pora zbierać plony. Ziemniaki, buraki, selery, pory, marchewkę. Wszystkie dzieci dobrze znają te warzywa. Wiedzą, że są bardzo zdrowe i smaczne zarówno surowe, jak i ugotowane. Są pyszne i w zupce, i w sałatce. A czy mogą się jeszcze do czegoś przydać? Oczywiście. Można z nich w prosty sposób zrobić kukiełki, a potem wystawić teatrzyk warzywny. Razem z rodzicami możecie wyczarować z przeróżnych warzyw śliczne kukiełki. A oto kilka propozycji. Kukiełka z kapusty. Przygotuj kapustę, wstążkę, cekiny, szpilki, wykałaczki oraz drobne owoce, na przykład kumkwat. Na początku zwijamy wstążkę i przypinamy ją szpilką do kapusty. Teraz robimy oczka. Do małych owoców przyczepiamy szpilką cekiny. My stosujemy kumkwat, ale do tego wykorzystać można również inne owoce lub warzywa, na przykład rzodkiewki lub fasole jasiek. W kapustę wbijamy wykałaczki i mocujemy na nich owoce. Kukiełka z kapusty jest gotowa. Kukiełka z ziemniaka. Przygotuj ziemniak, czosnek, kolorowy papier, najlepiej koloru złotego, biały karton lub kartkę z bloku technicznego, patyczki, mogą też być ołówki lub gałązki, sznurek, wykałaczki, nożyczki, pisaki. Najpierw z piętnastocentymetrowego paska kolorowego papieru wycinamy koronę. Potem sklejamy ją klejem. Gotową koronę przyczepiamy do ziemniaka szpilką. Teraz z kartonu wycinamy nosek, który później wsuniemy w zrobione w ziemniaku nacięcie.
Następnie pisakiem rysujemy oczka i usta. A teraz przygotowujemy uszka. W ziemniaka wbijamy patyk. Możemy go również zastąpić ołówkiem, kredką lub zwykłą gałązką. Na koniec przygotowujemy nóżki z bucikami. Ze sznurka odcinamy dwa około piętnastocentymetrowe kawałki. Na ich końcach zawiązujemy supełki. Następnie obieramy dwa ząbki czosnku. To będą buciki. W każdym ząbku czosnku robimy dziurki wykałaczką albo cienkim patyczkiem. Przez dziurki przewlekamy sznurek i ponownie zawiązujemy supełki. W supełki wbijamy połówki wykałaczek i przyczepiamy nimi nóżki do ziemniaka. I tak mamy gotową kukiełkę z ziemniaka.
Kukiełka z buraka. Przygotuj jeden burak, sznurek, czerwoną szeroką wstążkę, czosnek, biały karton, szpilki, cekiny, wykałaczkę, patyczek. Najpierw robimy oczka, nosek i uszka. Wycinamy je z kartonu. Do wyciętych z kartonu oczek doczepiamy szpilkami cekiny i przymocowujemy je do buraka. Wycięte uszka i nosek wkładamy w zrobione w buraku nacięcia. Korektorem rysujemy usta, po czym wbijamy w buraka patyk. Teraz przygotowujemy nóżki ze sznurka i czosnku w taki sam sposób, jak robiliśmy nóżki dla kukiełki z ziemniaka. Na końcu z czerwonej wstążki robimy spódniczkę i doczepiamy ją szpilkami do buraka. I tak kolejna kukiełka jest gotowa. Kukiełka z marchewki. Przygotuj jedną marchewkę, czosnek, biały karton, nożyczki, patyk, na przykład do szaszłyków, kolorowe wąskie wstążeczki, pisak, sznurek, cekiny, szpilki. Na początku przygotowujemy oczka, uszka i nosek w taki sam sposób, jak robiliśmy to przy poprzednich kukiełkach i doczepiamy je do marchewki.
Pisakiem, najlepiej czarnym, rysujemy usta. Na natce zawiązujemy kilka kolorowych wstążeczek. W marchewkę wbijamy patyk. Na koniec przyczepiamy do marchewki przygotowane wcześniej nóżki z bucikami. Kukiełka z marchewki jest już gotowa. Kukiełka z selera. Przygotuj jeden seler, nożyczki, biały karton, patyczek, wykałaczkę, cekiny, szpilki, kokardę ze wstążki, wcześniej zrobione nóżki ze sznurka i czosnku. Z kartonu wycinamy oczka, uszka i nosek. Teraz robimy oczka i przymocowujemy je do selera. W nacięcia wkładamy uszka i nosek. Pisakiem rysujemy usta. W seler wbijamy patyk i doczepiamy kokardkę. Na koniec połówkami wykałaczek przymocowujemy nóżki. Kukiełka z pietruszki. Przygotuj jedną pietruszkę, biały karton, kolorową wstążeczkę, nożyczki, szpilki, cekiny, patyczek. Przygotowujemy oczka, uszka i nosek tak, jak robiliśmy to przy poprzednich kukiełkach. Teraz obwiązujemy wstążką część natki pietruszki i zawiązujemy kokardę.
Pisakiem rysujemy usta. Kukiełka z pora. Przygotuj jeden por, szeroką wstążkę, nożyczki, pisak, patyczek, biały karton, cekiny, szpilki. Na początku przygotowujemy uszka, nosek i oczka. Pisakiem rysujemy usta. Wiążemy kokardę ze wstążki i przypinamy ją do pora szpilką. Na koniec wbijamy w pora patyk i kukiełka jest już gotowa. Kukiełka z cebuli. Przygotuj jedną cebulę, biały karton, nożyczki, patyczek, pisak, wcześniej przygotowane ze sznurka i czosnku nóżki. Pisakiem rysujemy oczka. W nacięcia wkładamy wcześniej wycięte z kartonu uszka i nosek. Pisakiem dorysowujemy usta oraz łzę.
A na koniec wbijamy w cebulę patyk. I tak ostatnia kukiełka jest gotowa. Tak przygotowane kukiełki mogą wziąć udział w teatrzyku warzywnym. Zachęcamy Was do zabawy. Spróbujcie razem z rodzinami bądź kolegami i koleżankami przygotować teatrzyk Niech żyje król ziemniak. Tekst teatrzyku znajdziecie w dwudziestym dziewiątym numerze Jasia. Życzymy udanej zabawy.